Siemano moi mili, z tej strony Maras, witam was w kolejnym odcinku Grania Nocą. Tym razem przy Docie. Miejmy nadzieję, że gra będzie udana. Kumpel mnie do tego zachęcił, mówił, że zagrał sobie w Dotę. I także blisko grałem w Lola, ale to bardzo malutko, tak samo jak w Dotę. Sami widzicie, że mam czwarty poziom. Troszeczkę w to pograłem kiedyś. Akurat tak naszło mnie, może jakiś materiał z Doty bym nagrał. Takiego właśnie w ramach luźnego grania. Okej, ludziska, ci, którzy nie grali w Dotę, to tylko tak powiem okrótce. Gra składa się tak z kilku trybów. Ja akurat będę grał Alpik. Jeszcze są tam ograniczeni herosi i tak dalej, i tak dalej. Meczyk trwa tak około 45 minut. Trochę długo jak na odcinek. Wyszukiwanie meczu jest dosyć też długie. To mi się nie podoba w tej grze. I cóż. Jeszcze. No i gra. Każda mapa rozgrywa się na bardzo standardowej jednej mapce. Także składają się dwie drużyny. No i co? I to blisko chyba na tyle, co mogę o Docie powiedzieć. W grze trzeba mieć chyba więcej szczęścia niż skilla, moim zdaniem subiektywnym. Dlaczego tak uważam? Bo jak grałem pierwsze meczyki, to miałem niesamowite szczęście, że udało mi się rejpić każdego. A teraz to jest, że porażka, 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 porażka. Za dużo kombinuję przy tworzeniu postaci. Tam, znaczy przy upgrade'zie. No i to już ludziska, to na tyle. A co mnie jeszcze jedno zachęciło? Kumpel mi powiedział, że można sprzedawać przedmioty na rynku Steam z Doty i za to można sobie tam centy zarabiać na eurusy i wydawać na to na gry. Chciałem to sprawdzić, zobaczymy. Chyba że wam się jakaś ta seria spodoba, znaczy ta gra. Jeśli chcielibyście zobaczyć więcej meczy z Doty, to nie ma ludziska problemu. Ja będę sobie na jakieś nagrywał krótkie odcinki i będę jakoś to montował w na przykład top 10 moich najlepszych akcji.
Tak myślę. No i cóż, może jakiś tam ewentualnie poradniczek uda mi się wykombinować dla Was. Okej, na niskim priorytecie. Zaakceptujemy. I cóż, jakieś poradniki z każdej postaci, co uważam, co jest dobre, co złe, to też ludziska możemy sobie zrobić. Ja się do tego odpowiednio przygotuję merytorycznie. No i cóż, to na tyle z Doty. No i właśnie ludziska ten tryb zarabiania mnie właśnie...
All pick.
Oj, nie to. To sobie wezmę za postać. Tam, tak. Beastmastera. Akurat tą postacią mi się najlepiej gra. Troszeczkę sobie tam poskakałem po innych postaciach, ale to mi się akurat najlepiej zaczęło grać. No i cóż, ludziska, akurat jak ta seria Nocne Granie, to więcej będzie gadania niż grania. Taki game vlogowy materiał. No i cóż, ludziska, kiedy kosiłem sobie 2 dni temu trawę na ogrodzie, mocno rozmyślałem nad otwarciem nowych kanałów, głównie tego How to Survive, co wam opowiadam podczas ostatniego odcinka, takie łączenie survivalu, bushcraftu i Tube Riders. I od zera do milionera, tak mnie to cholernie kręci, jak inwestować kasę.
10 seconds remaining.
Myślę, że takie coś by może zdało egzamin.
5 seconds remaining.
No nic, ludziska, pomyślę się nad tym.
I'm a natural disaster.
Prepare for battle.
Okej, punktów bojowych.
Fight or flight.
Okej. Zobaczymy, może nikt tego nie opuści. No i cóż, ludziska. Ten od zera do milionera. Jakbym to zaczął tę serię nagrywać? Tak myślałem właśnie, żeby zacząć jakiś materiał informacyjny o mnie, o kanale. Taki coś jakby
30 seconds to battle.
zwiastun. I potem byśmy zaczęli brać się za, nie wiem, sprzedaż jakichś rzeczy, które mam w chacie, żeby zarobić pierwszą kasę. I
To battle.
potem zainwestować to w jakieś rzeczy, żeby potem troszeczkę to zupgrade'ować, czy tam ulepszyć, odnowić i sprzedać dalej. Na tej zasadzie myślałem.
The battle begins.
<clears throat> I odcinek, tak nie wiem, myślałem jeden tygodniowo, taki podsumowujący cały
Unleash the beasts of war.
tydzień. To był ludziska tego, a tego kanału How to Survive czy jakoś
On the track.
tak, to starałbym się właśnie nagrywać, żeby były dwa odcinki tygodniowo. Jeden ze Survivalu czy tam Bushcraftu przeplatany, a potem drugi odcinek z zwiedzania takiego. Okej, może się uda kolesia wykończyć.
I move.
Good assassins never die.
No, jest zawsze pierwsza asysta.
Agree.
Fade away.
My strength increases.
Okej. Zawsze coś. No są troszeczkę osłabione, no ale no. Niestety pierwsze
Whose spoor is this?
etapy są najważniejsze. Może uda się tego kolesia ściągnąć.
Pay the beast.
Nice.
Swarms over me. That cuts no ice with me.
Kolejny awans. No, na razie świetnie idzie, dwie asysty. Okej, się troszeczkę wycofam.
Enough said.
No i właśnie ludziska ten taki zwiedzenie różnych starych miejsc, takie co mają klimat, jak to jest na zasadzie Tube Riders. No też ludziska,
Your top tower is under attack.
początki tego kanału by nie były udane. O fucking shit.
This way.
Może uda mi się nawiać. Troszeczkę się podleczymy. I więc tak właśnie ludziska, co byście powiedzieli właśnie na taki stricte kanał? Napiszcie coś w komentarzach, bo łapka w górę, łapka w dół to takie ni w 5, ni w 9. Bo podczas ostatniego materiału to myślałem, że muszę wszystkie trzy kanały otworzyć, żeby kogoś jeszcze zadowolić. Po prostu ludziska, dlaczego kolejne kanały? Jakoś specjalnie bym się
A short migration.
<laughs>
Fight or flight.
Za bardzo ludziska nie chciałbym robić sobie syfu na kanale tym, co mam gameplayowym. Tutaj bym akurat go, no, starał się
Your bottom tower is under attack.
Agreed.
nie pozostawiać,
Dire's structures are fortified.
Mastery.
żeby po prostu kanał nie był zaśmiecony. Jeśli by miała być na przykład jakaś inna seria, to wtedy możemy pomyśleć. Jak to akurat zacząłem prowadzić serię 3 wiesz, że porozmawiajmy.
On your scent.
No akurat seria 3 wiesz, że ludziska na kanale
Matures.
Out.
Będzie się ukazywała, no tak jak będzie mi się chciało ją zrobić, a porozmawiajmy, potrzebuję jakiegoś porządnego tematu.
A short migration. There you are.
Fuck! Padłem.
Cloaked and daggered.
No zawsze troszeczkę jakiś tam jeden kill zarobiony. Sobie tu pójść w topory, rzucenie toporami.
My jaws ache for vengeance.
Fails me.
A penetrating cold.
No i idziemy z powrotem.
I run.
Ja właśnie tak właśnie ludziska myśląc nad tymi dwoma kanałami, tak już na poważnie.
Enough said.
A co z tym warsztatem ludziska? No niestety tego na razie nie mogę wykonać, ponieważ no właśnie nie mam miejsca, gdzie się ulokować z tym całym moim bajzlem, żeby coś zacząć robić.
Yes. Bounty for your hide. I move. Feel my bite.
Fuck, nie uda mi się. Jeszcze padnę.
This way, bit off more than I could chew.
No, chciałem iść na hama, niestety nie wypaliło. <laughs> I tak też się zdarza.
My bite is worse than my bark.
No i co ludziska powiecie, no właśnie na otwarcie tych dwóch kanałów to mnie głównie interesuje. A co ludziska jeszcze a propos tego zarabiania na Steamie dla osób, które by chciały coś w ogóle jakieś tam zarobić sobie na grę podczas grania,
Your top tower is under attack.
Pounce.
to powiem wam, że
Easy prey.
można to zrobić na kilka, wiele innych sposobów, bo widziałem, że właśnie
Oh, yes.
Your top tower is under attack.
Dota, Counter-Strike Global Offensive,
You should pray. You are prey.
How the hell did you see
na tym
Feed the beast.
me?
można
Nature takes its course.
Your top tower is under attack.
dosyć ładnie zarabiać. Okej, dobra, wycofamy się, bo zaraz znowu zginę. Powiem wam, że nawet tak
Your top tower is under attack.
średnio idzie. 2, 2, 2. 2 kile, 2 dotknięcia i 2 asysty.
To battle.
Ale jak na początek, to dosyć dobry meczyk mi się udał. Ludziska, to jeszcze druga sprawa. Chciałem spróbować to <laughs> nagrać już 3 razy, czy 4, już podchodziłem cały czas do tego samego momentu. Ale niestety to albo mi wywalał do pulpitu grę, albo po prostu ktoś mi przeszkadzał. I niestety tak to nie wyszło, jak to miało wyjść. Ale powiem wam, że no,
On the trail.
Dota jak dla mnie takie zagranie raz w tygodniu, no to dosyć mi się podoba. Tylko szkoda, że właśnie te mecze są takie długie.
On the track.
Your top tower is under attack.
Jak dla mnie wystarczyły takie 15-minutówki.
Whose spoor is this?
Bo musiał przejrzeć sobie wszystkie
Dominating.
tryby gry.
Dominating.
Nice. Weszła asysta.
You'll be looking up at the grass. Stronger!
Ok, jeszcze raz do toporów.
Your top tower is under attack.
Na razie się ustawimy, może coś sobie kupimy w sklepie.
Oh, yes.
A żeby hajsu nie stracić.
Your middle tower is under attack.
Ok.
Your middle tower is under attack.
Spróbujmy rozwalić wieżę.
Forward!
Zawsze dodatkowy hajs. Dobra.
The enemy's bottom tower has fallen.
Chodu. A jakby inaczej. To więc co ludziska chcecie? Dwa otwarcie nowych kanałów, Dotę z najlepszych moich akcji, czy coś innego. Napiszcie w komentarzach, ja się bardzo
Fight or flight!
mile ucieszę. Aha, i właśnie, czy mam powrócić do serii Porozmawiajmy, tym akurat troszeczkę w tej serii zrobię jeszcze jeden odcinek, gdzie was się jeszcze o to raz zapytam. I co jeszcze? A czy będzie blisko następny odcinek Porozmawiajmy, zarabianie właśnie na graniu.
Bo akurat co do Doty, to jestem dosyć zszokowany, że takie wysokie są nagrody w turniejach.
Agreed.
Ja bym akurat tego nie mógł robić. Dobra, ulepszenia. Co bym tutaj sobie mógł ulepszyć? Tą kulkę by mi się przydała, ale jest cholernie droga. Okej. Kupmy sobie point boostera. Chociaż troszeczkę do pancerza też by się przydało. Nie powiem, że nie.
Caught your scent.
Dobra, spróbujmy tego kolesia załatwić.
Your top tower is under attack.
I'll take that.
Your top tower has fallen.
To battle.
Okej, zaatakował mnie, ale <laughs> gówno mu to wyszło.
Whose Unstoppable. This way.
Okej, coś mi się ludziska wydaje, że będzie szybki meczyk.
Nuff said. Greater mastery.
Okej, jak na razie świetnie idzie. Akurat ludziska z tych dwóch zdolności i z tej trzeciej nie korzystam za bardzo.
Swoop to battle.
Napiszcie mi, czy to jest jakiś błąd z mojej strony.
Your bottom tower is under attack. Dire's courier has been killed.
On the trail.
Okej, wycofamy się.
Your bottom tower is under attack.
I run. A short migration.
Praktycznie bym mógł sobie wykupić jakieś ulepszenie w ukrytym sklepie.
I'm game. Oh. Yes. You will never tame me.
Fuck. Nie udało mi się kupić. Koleś by przynajmniej tyle hajsu nie zdobył. Na mnie, no ale no cóż. I tak też się zdarza. Udamy się teraz ludziska do ukrytego sklepu. No i kupimy sobie małe co nieco. W postaci większego zdrowia.
Roshan has fallen to the Radiant.
Immortality!
Jedno z najdroższych weźmiemy, kupimy, bo
I live to hunt again!
To nie ma sensu tyle hajsu trzymać, bo akurat tutaj chyba nic nie kupię sobie lepszego. Co mamy? Blok. <laughs> To akurat by mi tak średnio kosztowało. Okej, na razie dobra, to sobie kupimy.
Fight or flight.
Zobaczymy, czy to zda na coś egzamin. Okej. Ile mam zdrowia? No, dosyć tak średnio. No co za chamstwo. Skubany to będziemy gonić.
I die as I lived.
Tak. Tak, coś mi się wydaje, że będę musiał się <laughs> zmienić atakownia. Pójdziemy sobie na topa. Bo jest dosyć sporo
I'm off the endangered list.
bohaterów, ale właśnie blisko jeszcze się tutaj rozgrywka usadowia. Z reguły na midzie jest jeden koleś, dwóch u góry i dwóch na dole.
Your bottom tower is under attack.
Can't evade me.
Dire's structures are fortified.
Okej.
Quick death.
O, świetnie. Udało się trochę hajsu zarobić.
The mauling.
Okej, co za cham.
I
Fucking shit.